A więc hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak naprawić Minecrafta, kiedy dzieje wam się takie coś i macie to wtedy cały czas i nie może wam się Minecraft naładować. Ja już raz sobie to naprawiłem i jakieś dwa tygodnie temu może i teraz znowu mi się tak stało. Uff, więc dobra, i teraz patrzcie. Wchodzicie, robicie tak, zamknij aplikację po prostu. Wchodzicie w ustawienia. Kurde, nie może się ostrość złapać. Czekajcie. Nie, nie może się ostrość złapać, więc wytłumaczę wam to tak słownie bardziej. Teraz wchodzicie w pamięć masowa, tak na dole takie kółeczko. Oj, przesunęło się. E, takie kółeczko, pamięć masowa. Krzyżyk klikacie. Teraz to jest ładowanie. Tak jeszcze jedno. Yy, tak jakby mnie zostały trzy pucharki do ukończenia Minecrafta. Więc jeśli byście nie chcieli tra- stracić pucharków, no to nie stracicie. Teraz wchodzicie w aplikację, szukacie Minecraft. Tak, tu jest Minecraft. Jezu, cały czas ten powiadomienia tu przychodzą. Jakieś. Tak, Minecraft. I klikacie usuń i usuwacie, tak? Teraz schodzicie na dół, znaczy tak, zaznaczacie Minecrafta i schodzicie na dół i klikacie usuń. OK. Usuwanie, nie wyłączaj P S cztery. Teraz usunęliście. Nie stracicie tych pucharków, mówię wam. Nie wiem, czy teraz się pucharki zapisały z tego. Widzicie? dziewięćdziesiąt pięć procent Minecrafta ukończonego. Eee, do platynki tyle zostało. Tyle pucharków. Nie stracicie. Teraz po prostu wychodzicie sobie tak do lobby i wyciągacie płytkę z P S cztery i wkładacie jeszcze raz. Teraz takie ponowne instalowanie zajmie jakieś pięć sekund. Mi to, za-, znaczy mi to zajęło jakieś pół minutki. Yy, ale może teraz będzie szybciej. Fuck, no ostrości nie może złapać to. Yy, I teraz macie taki ekranik na tym Minecrafcie, to jest trochę starszy, ale to pokazuje w jeden szesnaście. Pisze, że siedem minut, ale to się zrobi naprawdę bardzo, bardzo szybko. I widzimy się, jak to się zrobi i pokażę Wam, jak to wszystko właśnie wygląda, więc widzimy się za chwilkę.
Widzicie, zostało dziesięć sekund. Więc ja już tutaj e, wznawiam nagrywanie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Tak. Zaraz Wam się tu ikonka zmieni. I włączacie teraz. Macie Mojang Studios. Tak jak zawsze to macie. I zaraz powinno Wam się zmienić. Poczekajcie chwilę. Yy, tak. I macie ten ekran. Jak widzicie, ładuje się. Ładuje się i już możecie włączyć. I tak. Yy, jest tutaj wchodzicie w graj i macie wszystkie światy. I teraz wychodzicie, wejść i dziewięćdziesiąt pięć procent, jak widzicie. Wszystko jest i mi brakuje trzech właśnie. Więc jak widzicie, raz, dwa, trzy. Widzicie, wszystko jest dobrze. I właśnie to działa, więc hejka.